Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Radosława Majeckiego. Dzisiaj mam nadzieję, że będzie wyjątkowy odcinek, w którym wreszcie uda nam się zmienić pracodawcę. Trzecia kariera bramkarzem w tej edycji gry i byłby to pierwszy transfer. Zobaczymy, czy pojawią się jakiekolwiek oferty. Na razie skupmy się na meczu z Zagłębiem Lubin. Trzy punkty przewagi zaledwie nad Lechią Gdańsk. Nie jest to dużo, a jak już odchodzi z klubu, to przynajmniej musimy go zostawić w dobrej sytuacji ligowej. Bez przedłużania zaczynamy pierwsze spotkanie. Dobrze, tutaj Weszowicz na skrzydle. Czy poda? Tak jest, idealnie. Luquinhas może podać, jednak dośrodkowuje. I Andre Martins na jeden do zera. Na spokojnie, grajmy swoje, a wygramy. Gwilia, świetne podanie. Luquinhas, Kante, Luquinhas. Luquinhas bawi się piłką. Kante broni niestety Hładun. I na spokojnie tutaj Bajić wybija piłkę w aut. Wreszcie Śląsk, e, nie Śląsk oczywiście, tylko Zagłębie Lubin zaatakowało Balanta, Czerwiński, jeszcze Mazek, dośrodkowanie na pole karne, ale na spokojnie Majecki to wyłapuje. Dobrze, chciał zagrać Cafu, ale popełnił fatalny błąd. Patrzmy, Bohar, Bohar długo holuje piłkę, zagrywa do Żywca, ten uprzedza Majeckiego i jeden do jednego. Ale na szczęście sędzia dopatrzył się spalonego i ta bramka nie będzie uznana. Świetna akcja Słoweńców, ale ostatecznie sędzia liniowy ich powstrzymał. I miejmy nadzieję, że podjął słuszną decyzję, żeby nie było żadnych kontrowersji. A ewidentnie są kontrowersje. Kante, ładne podanie. Andre Martins na skrzydło. Wszołek, świetne podanie. Kante, jeszcze odegranie. Andre Martins, Gwilia. Zastawia piłkę. Jeszcze Martins, ale łatwo Hładun to łapie. Efektowna interwencja bramkarza. Żywec, Szysz. osiemdziesiąta ósma minuta, prawdopodobnie ostatnia akcja Zagłębia Lubin. Sulić, czy dośrodkuje? Tak jest. Ryzykownie Majecki, ale to się opłaciło. Pewnie chwyta tą piłkę. I mamy zwycięstwo jeden do zera. Może to być nasze oczywiście pożegnanie z Ekstraklasą i mam nadzieję, że tak będzie, bo naprawdę w trzeciej karierze w tej edycji gry chciałbym wreszcie zmienić pracodawcę. Tam przy tym spalonym moim zdaniem były drobne kontrowersje, może i ten spalony nawet był, ale ta linia była bardzo źle narysowana. I to czasem irytuje, że w tej Fifie na przykład potrafią to tak źle narysować. No ale nie ma się co czepiać, jak jest na naszą korzyść, to możemy przymknąć oko. No i oczywiście przechodzimy dalej. dwadzieścia kolejek za nami i Legia oczywiście jest na fotelu lidera, no bo nie mogliśmy spaść z tej pozycji, jeśli wygraliśmy swoje spotkanie ligowe. Tylko jest pytanie, jaką przewagą dysponujemy.
Trzy punkty nad Lechem Gdańsk, czyli bardzo mało. Jeśli odejdziemy z klubu, no to nie będzie im łatwo zdobyć mistrzostwo, ale będą na pole position. Ostatni Raków, przedostatni L K S, trzecia od końca Korona Kielce. Statystyki zawodników, zobaczmy. Lopez najwięcej bramek, drugie miejsce Kante. No tutaj naprawdę strzelają sporo. Kante za to najwięcej asyst i to się ceni, że napastnik potrafi rozgrywać. Kuciak, no i oczywiście Majecki najwięcej czystych kont. Ci bramkarze rządzą i dzielą. Jedna jest różnica, że Majecki jest młody, a Kuciak najlepsze lata kariery ma już ewidentnie za sobą. No i zaczyna się okienko transferowe. Poprosimy o transfer. Nie chciałem tego robić wcześniej, żeby jakieś tam błędy nie występowały. Prosimy o transfer i czekamy na pozytywną odpowiedź. Trochę by trzeba było czekać, no ale wreszcie dostaliśmy zgodę. I teraz tylko czekać na oferty. No i mamy jakąś ofertę, zobaczmy skąd. No złośliwość losu, Besiktas. Przecież tam bawiłem się Kariusem, nie no. Odrzucamy, nie będę ra- drugi raz bawił się w lidze tureckiej. Zaryzykowałem i mam ostatni dzień okienka transferowego. Jak nie zmienię pracodawcy, to tylko na swoje życzenie, bo dostałem ofertę, tylko ją odrzuciłem. Ale liczę, że pojawi się druga. Chociaż czasu coraz mniej. Jak teraz się coś pojawi, to nie możemy tego odrzucić, no bo nie będzie czasu na kolejną ofertę. sześć godzin do końca. Sytuacja zaczyna wyglądać nieciekawie, ale czekajcie, jest wiadomość. Oby to była oferta transferowa, tak jest. Zobaczmy od kogo. Braga. Liga Portugalska. Jedna z ciekawszych ekip. Wiadomo, kto ich trenuje, nie muszę tego zdradzać nawet. Trzecie miejsce w lidze, naprawdę wygląda to solidnie, nieduża strata do lidera. Powiem szczerze, Liga Portugalska, dobry krok z Ligi Polskiej do jakiejś jeszcze mocniejszej ligi. To byłby bardzo dobry przystanek na pół roku. No i myślę, że trzeba zaakceptować tą ofertę. Nie mogę się was za bardzo zapytać, no bo wiadomo, że odcinek nagrywam z pięcioma spotkaniami i jeszcze mamy cztery do dogrania w tym materiale, a konkretnie gramy ze Sportingiem, Vincente, kto tam jest dalej? Benfica i Lazio, europejskie puchary. A właśnie tego nawet nie sprawdziłem, a my gramy w europejskich pucharach, a konkretnie w Lidze Europy, więc to naprawdę będzie dobre wyzwanie zagrać z Lazio, jeśli oczywiście staniemy się bramkarzem podstawowego składu, bo to też nie jest pewne, ale jest bardzo prawdopodobne i wychodzimy na mecz ze Sportingiem w podstawowym składzie. Doping kibiców, nowy bramkarz, co może pójść nie tak? Czas zdobyć spokojne trzy punkty. Zaczynamy drugie spotkanie. Dobre panowanie nad piłką Galeno. Jeszcze tutaj Viana. Łatwo minął tutaj obrońcę. Jeszcze musiał wycofać niestety. Dobrze rozgrywamy tą piłkę Galeno. Jeszcze jest w polu karnym i jeden do zera. Perfekcyjne wykończenie, chociaż bramkarz dziwnie się rzucił. Oj, dziwnie. Końcowe minuty tego spotkania, nie oszukujmy się. Straszna nuda, jeśli chodzi o bramkarza, no ale to nawet dobrze, może zachowamy pierwsze czyste konto. Kaju w polu karnym podaje i tutaj rewelacyjnie tym razem bramkarz popisał się spektakularną paradą. Koniec spotkania, zwycięstwo jeden do zera. Nie mieliśmy jakiejkolwiek interwencji.
No chciałbym, żeby jednak w następnych meczach więcej się działo, ale pierwszy mecz z czystym kontem to się na pewno ceni. Widzimy tutaj statystyki. Sporting niby uderzał, ale wszystko było tak naprawdę w obrońców i nie mieliśmy okazji pokazać swoich umiejętności. Tutaj widzimy Majecki zero interwencji, Ribeiro dwie, no ale jednak bramkę przepuścił. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy po drugim spotkaniu w tym odcinku, ale po pierwszym w barwach Bragi. No i sytuacja w lidze wygląda naprawdę kozacko. Dwa punkty straty zaledwie do Benfiki. My realnie, jak będziemy dobrze grać, możemy powalczyć o mistrzostwo Portugalii. I czas trochę zmienić strój, no bo dostosujemy się oczywiście do nowego klubu, żeby tutaj wszystko ładnie wyglądało. Jeśli chodzi o buty, to wybierzemy takie najbardziej optymalne, tylko właśnie, które to by były. Bo na początku nosimy Adidasy, czyli przy Adidasach pozostaniemy, tylko trzeba wybrać odpowiedni model, który pasuje do tego stroju bramkarskiego, nie do tego, co widzimy teraz. Okej, te nie za bardzo, czy może jednak znajdziemy coś lepszego? No, też nie wygląda to idealnie. Może te czarne. To jest chyba najbardziej optymalne rozwiązanie, na jakie jesteśmy w stanie sobie pozwolić. I jeszcze czas na rękawice, weźmiemy z Adidasa też. No i chyba tylko te czarne Predatory. Bo nic lepszego tutaj nie ma niestety. Wybór, jeśli chodzi o rękawice, jest bardzo mały. Ale też się nie dziwię, no bo ile osób gra karierę bramkarzem na całym świecie? Raczej nie są to wielkie ilości. No i bez przedłużania, czas zagrać trzecie spotkanie, obyśmy zwyciężyli. Rzut rożny dla Bragi, zobaczmy, jak wykonamy ten stały fragment gry. Dośrodkowanie na pole karne, strzał głową. No ale niestety Bruno broni to z łatwością. Palinia dobrze zagrał Claudemir. Przerzut na drugą stronę, czy opanujemy tą piłkę z łatwością? Galeno, Wanderson, Galeno na pole karne. Jeszcze zgranie i mamy bramkę Wilson. Fantastyczna finalizacja i jeden do zera dla Bragi. Idziemy po kolejną bramkę, Palinia, ładne odegranie. Centra Wilsona na pole karne. Jeszcze zamieszanie, broni bramkarz i pusta bramka. No i tego nie dało się zmarnować. dwa do zera dla Bragi. Kolejny korner, mocne dośrodkowanie i trzy do zera Raul, może i nie Gonzales, ale Silva wystarczy. Dobrze, tutaj klepiemy piłeczką i robimy przerzut na skrzydło. O to właśnie chodzi, dośrodkowanie. A Czempong i bramka. cztery do zera, ale sędzia jest jednak innego zdania, dopatrzył się spalonego. Chyba to była słuszna decyzja, bo tam był bardzo wysunięty przed linię obrony, co potwierdzi tylko ta powtórka, ewidentny spalony. Rzut rożny tym razem dla naszych rywali, Krew wznawia grę. Mocne dośrodkowanie Majecki, piąstkuje przed pole karne. Jeszcze Baraj zgarnia tą piłkę, Laurensi blokowany. No i ostatecznie wybijamy tą piłkę daleko przed siebie.
Ostatnia akcja tego meczu. Czy uda nam się zachować drugie czyste konto w lidze portugalskiej? Barejew w polu karnym. Jest sam na sam z Majeckim. Ten go wyczekał jednak. Świetna interwencja Polaka Rodaka, ratująca czyste konto dla zespołu. A zwycięstwo nie było zagrożone, nie oszukujmy się. Dwie piłki sparowane, ocena meczowa siedem zero. Teraz nas dopiero czeka prawdziwy test. No bo pokonanie Gil Vicente trzy do zera, no to nie jest jakiś wielki wyczyn. Ale teraz gramy z Benficą. No i to będzie prawdziwy test naszych umiejętności. Majecki dwie interwencje, Bruno trzy. No, nasz bramkarz zdecydowanie lepiej wypadł. Przechodzimy dalej. No i spoko, dwa spotkania w lidze portugalskiej za nami, a trzy w tym odcinku. Tutaj widzimy drugie miejsce w tabeli, naprawdę złapaliśmy genialną formę. Jak pokonamy Benfikę, będziemy liderem tabeli. Nic tylko zwyciężać. Gramy na wyjeździe. Wiadomo, łatwo nie będzie w Lizbonie. Ale zrobimy wszystko, by wrócić do domu z trzema punktami. Bramkarz dobry, zespół dobry, co może pójść nie tak? Zaczynamy to widowisko. Samaris, kapitalne podanie, Kajo pędzi skrzydłem, czy dośrodkuje? Zobaczmy, ma czas, miejsce, wszystko jest po jego myśli. Dośrodkowanie, strzał głową, ale na szczęście Vinicius się pomylił. To powinno być jeden do zera dla Benfiki, ale na szczęście nadal mamy remis. Greg Samaris pędzi skrzydłem, może na spokojnie dośrodkować. Jest Kajo, ale pięknie Majecki i jeszcze obrońca oddala zagrożenie. Ale tutaj sędzia dopatrzył się spalonego. No zobaczcie, trzech wbiegało. I tylko jeden był na spalonym. Dobrze, że on uderzał. Tym razem wreszcie szansa dla Bragi. Zobaczmy, jak rozegramy tą akcję. Galeno w polu karnym, Wanderson, Galeno. Kapitalne podanie i broni, Acheamponga niestety strzał Vlachomidos. Vinicius, ładna kontrola piłki, zagranie na pole karne. Jeszcze De Tomas, ale spokojnie Majecki to odbija i będzie tylko i wyłącznie rzut rożny, a mogli wycisnąć z tej akcji zdecydowanie więcej. Chiquinho wznawia grę. Mocne dośrodkowanie. Vinicius zgrywa tą piłkę. Kajo broni Majecki, dobitka i niestety jeden do zera. Nie wiem, czemu ta piłka się tak odbiła, ale była prosta dobitka i niestety prowadzenie Benfiki do przerwy. A po przerwie dominacja gospodarzy. Cały czas nas atakują. Kajo może dośrodkowywać, może uderzać, może robić co chce. Jest tutaj De Tomas i broni Majecki. Gdyby nie bramkarz Bragi, tutaj byłby naprawdę wielki, wielka byłaby przewaga Benfiki już w tym momencie. Kajo, mocne dośrodkowanie, Vinicius uprzedza bramkarza dwa do zera. Chyba już w tym spotkaniu nic nie osiągniemy. Widzimy Mbappé dla ubogich, jeśli chodzi o cieszynki. Tavares, Fejsa. Fejsa jeszcze odegranie, Tavares, Fejsa, Osako, Yuyo Osako, Fejsa, Osako. Dośrodkowanie, błąd Majeckiego i De Tomas na trzy do zera. Tutaj ewidentnie popełniliśmy fatalną pomyłkę. Osako, Benfica idzie po czwartą bramkę. No pokazują nam, gdzie jest nasze miejsce w szeregu. Tavares na pole karne, Fejsa! I tym razem Majecki wygrywa pojedynek. Pewny chwyt Polaka.
No i koniec tego spotkania. Pokazali nam nasze miejsce w szeregu. To był naprawdę zimny prysznic. Jeden strzał złapany, cztery sparowane, trzy bramki stracone. Ocena meczowa sześć przecinek siedem. Przy jednej bramce, trzeciej ewidentnie popełniliśmy błąd. Przy dwóch pierwszych raczej bym sobie nic wielkiego nie zarzucał, bo przy pierwszej dobitka, gdzie nie miałem za bardzo wpływu na to, jak bramkarz niestety odbije tą piłkę, a przy drugiej idealny timing napastnika, który uprzedził i obrońców, i bramkarza. A trzecia bramka to ewidentnie moja wina. Przechodzimy dalej, lecz też nie można zapominać, że mieliśmy wiele naprawdę świetnych interwencji i gdyby nie Majecki, to tutaj mogła być piątka, szóstka dla Benfiki na spokojnie. Braga była tylko tłem dla drużyny z Lizbony i nasza przewaga, znaczy strata wzrosła aż do pięciu punktów. No ale może w Lidze Europy pójdzie nam lepiej, rywal bardzo wymagający. No ale jak nie z takim, to z kim tak naprawdę się sprawdzić? No nie sprawdzimy się, bo jak widzimy Sa wystąpi w bramce. Nie wiem, nie wiem dlaczego trener tak postąpił, ale to jego decyzja. Zobaczymy, czy słuszna, czy jednak nie. No wychodzi na to, że nie za bardzo. Przegrywamy na własnym stadionie jeden do trzech. Czy z Majeckim byłoby lepiej? Prawdopodobnie tak, ale wiadomo, pewności nigdy nie ma. No i tylko zobaczmy, czy zagramy w następnym meczu ligowym. Tak jest, z Wiktorią Setubal. No spoko. Musimy to, znaczy gramy to spotkanie, no bo siedzieliśmy na ławce z Lazio, a trzeba do, dograć to piąte spotkanie. Zaczynamy ostatni mecz. Dobrze, Aczempong, wycofanie, Galeano, znaczy Galeno, dobrze, Aczempong, uderza mocno i jeden do zera. Czemu tak z Benficą nie graliśmy? Dlaczego? Spokojne przejęcie piłki, ładne odegranie piętką, Frank Aczempong i jeszcze Ksadas. dwa do zera. To jest aż za łatwe w tym spotkaniu. Claudemir, Galeno, Claudemir rewelacyjnie wypuścił Achemponga, ten jest już w polu karnym, wycofanie. Claudemir, ależ poklepaliśmy, to jest zabawa, ale niestety metalowy pręt staje na naszej drodze do sukcesu. Carlinhos, jeszcze te Gilas, czy dośrodkuje na pole karne, tak jest, Bessa próbuje dojść do piłki, ale Majecki jest sprytniejszy i ją przechwytuje. No i koniec tego spotkania, tutaj spokojne zwycięstwo, nie było większych problemów. Szkoda mi tylko tego meczu z Lazio, że nie zagraliśmy. Przez to też zagraliśmy ten mecz z Setubal. Spokojne zwycięstwo dwa do zera. No bo wiadomo, tamten mecz przesymulowaliśmy, a musiałem dograć to piąte spotkanie. No i tutaj Aczempong graczem tego spotkania, Majecki jedna interwencja, Makaridze trzy. No bronił dobrze Gruzin, ale nas nie powstrzymał. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy już po piątym spotkaniu. Cieszy mnie to, że mamy całkiem niezłą serię zwycięstw, znaczy zwycięstw w lidze mamy sporo, no ale niestety nie jest to jakaś wielka seria, no bo Benfica stanęła na naszej drodze. Chociaż strata do nich w najgorszym przypadku to pięć punktów, więc wielkiej tragedii nie ma. A może być, mam nadzieję, już tylko i wyłącznie lepiej. Zobaczmy, czy dostaniemy szansę w, w meczu z Lazio, bo jak nie, to jeszcze przesymulujemy dzisiaj to spotkanie.
No i trener poszedł po rozum do głowy, dał nam szansę, tylko chyba już za późno. Lazio, zobaczmy kto dalej. Maritimo, Benfica, Portimonense i ten ostatni klub to chyba Santa Clara. To będą nasi rywale w następnym epizodzie. Mam nadzieję, że bardzo udanym, że będziemy mieli wiele interwencji, wiele czystych kąt i że po prostu będzie się działo. Wiem, że Braga to raczej nie jest wymarzony kierunek, jeśli chodzi o transfer i powiedzmy materiały na polski YouTube, no ale lepszy ryc niż nic. Nie chciałem drugi raz grać w Besiktasie, a Braga to zawsze jakaś odmiana. No i wreszcie udało mi się zmienić pracodawcę w karierze bramkarzem. Długo na to czekałem, aż trzy kariery, ale było warto. Jak widać, grudzień to magiczny miesiąc, a w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się!